Teraz DJI. Prezentacja Phantoma trójki. Gimbal z telefonem.
It's like you can you see.
Bardzo ładny. What did you say?
No, you see the camera can move following my camera and my finger.
Aha. Yeah. And for us, camera can be? No, that's good.
Yeah.
Not like this, but
Sorry.
will be okay. Oh, nice.
Okay. So you can see, you can take very stable movies when you are moving.
Aha. <laughs> To była prezentacja gimbala DJI-a.
The video recorder.
To był gimbal mały, a to jest gimbal wielki. A to Inspiron 1K Pro. A tam gadają. Coś tam gadają. Trójka Professional i trójka z kamerą 4K. Kamera się obraziła, patrzy w dół. Dobrze, jeszcze raz. Trójka Professional. O, też się obraziła. Advanced. O, proszę, ta współpracuje. Proszę, patrzy prosto w oczy. Super. No i standard. No ta już jest zmęczona, bo słuchajcie, jest 18 dzisiaj na targach w Norymberdze. I ta już jest taka zmęczona. Może nie naładowana. I całe studio DJI. Tu jeszcze taki duży chrabąszcz. I skończmy z DJI z chrabąszczem. To pa.